Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Nazywam się Łukasz Graczyk, jestem byłym policjantem, a aktualnie zajmuję się pośrednictwem w obrocie nieruchomościami i nagle postanowiłem zostać również youtuberem. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo krótki, taki wprowadzający, kto ja w ogóle jestem, czym się zajmowałem i o czym chcę w ogóle tutaj na tym kanale rozmawiać. A więc w dwa tysiące piętnastym roku wstąpiłem do policji, myślę, że z jakiegoś tam powołania. Służbę swoją zakończyłem jeszcze przed wakacjami dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Początkowo po odejściu miałem skupić się wyłącznie na nowej branży i całkowicie odciąć się od tego tematu. Jednak, tak jak mówię, policjantem raczej byłem z powołania, więc całkowicie odciąć się jest mi bardzo ciężko, nie ukrywam, a z tego, że uwielbiam mówić, uwielbiam opowiadać i uważam, że mam też coś do przekazania, trochę w tej policji jednak um, przeżyłem, może na niektórych um, te osiem i pół roku nie robi wrażenia, ale jednak warszawskie Śródmieście, gdzie pełniłem służbę, robi robotę i trochę tam tych interwencji i spraw przerobiłem. Um, A więc tak, przyjąłem się w dwa tysiące piętnastym, odszedłem w dwa tysiące dwudziestym czwartym, bez żadnego, oczywiście odszedłem pokojowo, z własnej nieprzymuszonej woli. Nie jestem żadnym rozgoryczonym, rozżalonym, niespełnionym byłym policjantem. Po prostu uznałem, że dość, chcę, swoje odsłużyłem, chcę spróbować w życiu czegoś innego. Życie mamy tylko jedno. O czym będzie ten kanał? Kanał będzie przede wszystkim poruszał kwestie związane z bezpieczeństwem i z policją, tak jak już wspomniałem. W naszym kraju brakuje merytorycznej dyskusji na temat policji. Policja sprowadzana jest tylko do dwóch kwestii. Do kwestii polityki oraz kwestii mandatów. Policja służy politykom i policja służy do wystawiania mandatów. Taka jest narracja w społeczeństwie. Ja uważam, że tak nie jest i na tym kanale będę starał się to Państwu przekazać. Kanał będzie podzielony na cztery bloki tematyczne. Pierwszym blokiem tematycznym będą tematy bardziej poważne dotyczące zagrożenia bezpieczeństwa wewnętrznego, bo to następuje. Ciągle słyszymy tylko o zagrożeniu konfliktem zbrojnym, o zagrożeniu tego bezpieczeństwa zewnętrznego. Jednak zapominamy, tutaj jest to traktowane po macoszemu również przez rządzących, zapominamy, że to bezpieczeństwo wewnętrzne też jest zagrożone między innymi przez migrację obywateli ze wschodu, którzy próbują odtwarzać nam lata dziewięćdziesiąte. O tym będę konkretnie też szerzej mówił i tłumaczył, nie dzisiaj o tym. Kolejnym blokiem tematycznym będzie stricte te, będą stricte tematy o policji i tutaj będą, będę mówił o patologiach w policji, będę mówił o tym, co tam działa, co nie działa, jaki jest mój na to pomysł i od razu tutaj zastrzegam, nie będę tutaj kończył karier, nie będę ujawniał, sypał nazwiskami i odsyłał ludzi na emeryturę, więc nie piszcie mi takich <laughs> rzeczy, bo policji chciałbym mówić merytorycznie i, i, i przede wszystkim obiektywnie.
I nie będę robił kupki do we własne gniazdo, czyli na Komendę Śródmiejską. Oczywiście będą jakieś analogie stosowane do tej komendy, ponieważ tam pracowałem całą swoją, nazwijmy to, karierę. W Wydziale Wywiadowczo-Patrolowym, obsługując numer alarmowy sto dwanaście, ale również też um, był epizod w Wydziale do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu Komendy Rejonowej Policji Warszawa jeden w zespole dochodzeniowo-śledczym. Zajmowałem się kradzieżami, włamaniami, więc będę się też poruszał w tych obszarach, w których jestem kompetentny i chciałem tutaj e, do komendy na Śródmieściu mam wielki sentyment. Tam e, policjanci naprawdę zasuwają, niedługo będą jeździć na, na hulajnogach, e, na interwencje, będą chodzić z buta, a mimo to robią dobrą robotę. E, Bolączek w policji jest bardzo wiele, wiele chorób. Ja te choroby postaram się pokazać ze swojej perspektywy. To był drugi blok tematyczny. Trzecim blokiem tematycznym będzie taki stricte edukacyjny dla społeczeństwa. Numer alarmowy sto dwanaście jest niezwykle przeciążonym numerem. E, zgłoszenia często są absurdalne, ponieważ brakuje edukacji w społeczeństwie, jak zachować się w najprostszych sytuacjach. Leży ktoś na chodniku, od razu dzwonimy na sto dwanaście. Ukradli nam rower cztery miesiące temu, dzwonimy na sto dwanaście. No nie, nie zawsze tak trzeba. Będę wszystko tutaj wyjaśniał, edukował. Kolejnym blokiem tematycznym będą anegdoty ze służby, z interwencji. Pokażę tutaj e, relacje policjant-obywatel i to, że nie zawsze to policjant jest tym złym i że nie zawsze, i że często obywatele sami sobie są niestety winni tego, że policjant potem był stanow-, bardziej stanowczy albo korzystał ze wszystkich możliwych instrumentów, które prawo przewiduje. Chciałbym, aby ten kanał był, tak jak już wspomniałem wielokrotnie, merytoryczny, ale bo na tym mi bardzo zależy, obiektywny. Dlatego też zachęcam Was do komentowania, do dzielenia się swoimi historiami, do swoimi spostrzeżeniami. Będę też starał się do tego odnieść. Osoby, które uważ-, mają wytatuowane H W D P na czole, również zapraszam do oglądania. Może któryś z Was zmieni troszkę spojrzenie. A jeżeli nie zmieni, będzie skupiał się tylko na wypisywaniu hejterskich komentarzy, no to okej, jak Kuba, tylko pamiętajcie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Ja lubię polemikę, lubię czasami być też złośliwy, kto mnie zna, to pewnie to dostrzegł. Eee, I drodzy widzowie, dzisiejszy odcinek jest taki całkowicie bez żadnego montażu. Chciałem się tylko przedstawić dla osób, które mnie nie znają, nie kojarzą. Kolejny będzie w tym tygodniu jeszcze, w czwartek lub piątek. Będę starał się, aby był już tak zmontowany troszkę bardziej, miał namiastki przynajmniej profesjonalizmu.
Chociaż ja mam dwie lewe ręce do takich spraw jak montaż i tego typu rzeczy. Lubię tylko gadać. I pierwszy odcinek będzie poświęcony właśnie bolączkom tego, co trapi policję tak naprawdę, bo to nie chodzi tylko o podwyżkę, o brak podwyżek piętnaście procent, jak tutaj się spłaszcza społecz- dla społeczeństwa. Policja ma wiele problemów istotnych i zacznijmy słuchać policjantów tych od dołu, a nie tylko tych na górze, którzy często już, może brzydkie słowo, że są odklejeni, ale po prostu troszkę już zapomnieli, jak to na tej ulicy było, czy za biurkiem na pierwszej linii. Na pierwszej linii. E, kończę już dzisiejszy odcinek, tak żeby nie przynudzać. Zapraszam, zachęcam do udostępniania, subskrybowania, aby ten kanał się rozwijał. E, no i tutaj przygotowując się do pierwszego odcinka, wracam do lektury Folwark Zwierzęcy, George Orwell. Książka o policji. E, możecie sprawić ją na święta swoim przełożonym. Może czegoś tutaj wyciągną niektórzy jakieś wnioski e, i ta policja stanie się lepsza, bardziej przyjazna dla samych policjantów, bo e, wielu policjantów ze społeczeństwem niesfornym sobie poradzi, ale ciężko ma poradzić sobie z samymi policjantami, którzy często nimi zarządzają. Więc do zobaczenia jeszcze w tym tygodniu. Trzymajcie się. Pozdrawiam.